Witam Was. Właśnie ułożyłem recepturę. Pokażę ją na oddzielnym programie, który nagrywa ekran. Jest to piwo oatmeal stout, które będzie brało udział we wrześniowej kampanii przeciwko Związkowi Polski. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Jestem już po ułożeniu, a właściwie zmodyfikowaniu pewnego ciekawego przepisu na tak nudny styl jak oatmeal stout. Próbowałem go urozmaicić jak tylko mogę, a pokażę Wam w jaki sposób. Niestety jestem zmuszony trzymać się w pewnych ramach stylu, ponieważ piwo, które będę warzył dla Was w dniu dzisiejszym, bo to nagranie puszczę w niedzielę, a nagrywam w sobotę, czyli dla mnie jutro, będzie brało udział w bitwie piwnej w marcu przeciwko Aśce. Oczywiście to wszystko zabawa, ale z pewnością nasza dwójka, znaczy płeć brzydka i płeć piękna, będzie się starać uwarzyć najlepsze piwo. Wiem, że piwo się już butelkuje, bąbluje, fermentuje. Moje jeszcze nie jest zrobione, ale 2 miesiące do bitwy, więc myślę, że nie wiem, no myślę, że będzie dobrze. Tak jak już powiedziałem w tym nagraniu, które oglądaliście wczoraj, jest jedno piwo, które mnie bardzo interesuje. To jest Brasserie McAusland St. Ambrosi Oatmeal Stout. Tak się nazywa piwo, które oni wypuścili. Piwo, które jest, z tego co mi wiadomo, jedyne bez płatków owsianych, a ze słodem owsianym. Ja taki słód owsiany oczywiście użyję, pokazywałem go, tak się rozglądam, gdzie ja to wszystko siekłem, ale o, tu leży. A kilogram słodu owsianego zamierzam użyć, a do tego zamierzam użyć również płatków owsianych. Tak się zastanawiam, czy nie przedobrzę sprawy. Zobaczymy. Czym można udziwić oatmeala? No, można różnymi sposobami go udziwić, aby nie zbliżyć się do sweet stouta, chociaż w pewnym sensie jest to taka bardzo bliska zależność między sweet stoutem jest a oatmealem.
Jak już powiedziałem, pewnie dodam laktozy w jakiejś tam mikrej ilości, ale jeszcze nie wiem dokładnie jakiej. Miałem do wyboru w tym kartonie, pół tego kartona to są chmiele brytyjskie. No, użyć nie sposób. Chmiele ciekawe jak Sovereign, jak First Gold, jak Challenger, jak Brewer's Gold, jak First Gold, jak WGW, jak Boadicea, jak Sovereign chyba już było, Pilgrim i tak dalej, można by mnożyć i mnożyć. Postanowiłem użyć na siłę trzech chmieli. Skąd receptura? Receptura z takiego tam sobie forum, na którym co chwilę znajdują się jakieś receptury piw komercyjnych, piw bardzo dobrych. Wobec tego użyłem tej receptury, trochę ją modyfikując, bo nie mam do końca takich surowców. Jeżeli chodzi o chmielenie, w tej recepturze tego piwa, o którym mówiłem, jest użyty EKG 5% alfa, użyty do przedniej brzeczki oraz Willamette 5,1 alfa do gotowania. Gotowanie 60 minut, infusion mash przy 154 stopniach Fahrenheita, czyli prawie 68 stopni Celsjusza, tam 67 z hakiem. Piwo było robione na Wyeastach 1968 London ESB Ale. No. OG 1080, maksymalne 1056 chyba z tego co rozumiem wyszło. Final Gravity 1017, kolor 32,5 i był 34,6. No dobra, moja receptura trochę się różni od tego, aczkolwiek mam nadzieję wylądować gdzieś blisko. Myślę, że użycie słodu owsianego będzie dobrym pomysłem. No jeżeli nie, no to się pobawimy razem. Zapraszam do gdańskiej degustatorni chyba 15 marca albo tam któregoś, jest drugi czwartek, gdzie będziemy się bawić i serwować piwo, losować, ludzie będą oceniać, to wiecie jak to jest z tymi ocenami, prawda? Jamil's Oatmeal Stout. Także, no cóż.
Wypada życzyć mi wszystkiego najlepszego. Wiem, że mi życzycie. <laughs> Jestem bezczel. A za chwilę przerzucę Was już na bezpośredni podgląd receptury i dokończę to nagranie. No to tyle. Powiem Wam, że dużo, dużo szukałem. Mam tutaj trochę rozsypanych surowców. Zastanawiałem się, czy dać ciemnej czekolady, jasnej, czy jakich karmeli dać, czy na pale'u, czy na pilsie. No to już mogę zdradzić, że na pale'u postanowiłem zrobić, ponieważ ta receptura jest na pale'u. 9 funtów pale'a dwurzędowego, tak? Funt płatków owsianych, funt pszenicy, funt palonego jęczmienia, pół funta czekoladowego, ale niestety nie wiem jakiego, i pół funta ciemnego krystalu 7080L. No to skład mniej więcej znacie, a teraz zapraszam do mojego komputera.
Dobra, jesteśmy już w komputerze. Wszystkie tajemnice są już odkryte. To jest przepis na naszego owsianego stouta. Nazwa, postanowiłem zachować oryginalną nazwę browaru i piwa. Piwowar Jasna Sprawa, garnek już jest ustalony, piwo ze słodów, wielkość partii 25 litrów. Wydajność mniej więcej taka, jak uważam, że jest. Czas gotowania postanowiłem ustawić na 60 minut. Tak się wahałem, czy nie 70, 90. No dobra. Chociaż tu się jeszcze zastanowię. Data warzenia to niedziela, oczywiście. Wersja druga, bo już kiedyś robiłem. Spodziewam się wyższej wydajności całkowitej. Przechodzimy do innych ustawień. Styl oatmeal stout. Widełki są już tutaj ustawione, jak widzicie. Tu są wartości, które są po mojej stronie, czyli te, które wybrałem. Czyli celujemy w 14 plato, 38,4 IBU, 76 EBC, to są europejskie jednostki, nie SRM. No i 5,2% alkoholu. Trochę mocno, ale co tam. Suma słodów użytych 7 kg 15 deko. Suma chmielu 76 tylko gram, także jest spoko. Inne dane możecie sobie zobaczyć. Te pole na białe wpisuję ja, także na to nie patrzcie. Planuję zacieranie temperaturowe, jednokrokowe na full body, nagazowanie glukozą, no i fermentacja ale dwustopniowa. Ustawiłem 14 dni burzliwej w takiej temperaturze i no dobra, niech będzie 7 dni, chociaż myślę, że będzie 5. Czas leżakowania 30 dni.
Co tu się dzieje w środku w tym piwie? Postanowiłem użyć słodu Pale Ale ze Strzegomia 4 kg i 40 deko. Dalej. Słód owsiany, kilogram. Jeszcze sprawdzę, bo ja mam inny, nie mam, to chyba nie jest Castle Malting. No nie. To jest słód Fawcett Malters z Anglii. No ale załóżmy, że ok, przymknę na to oko. Najwidoczniej nie zaimportowałem tego do programu producenta. A nie chce mi się, ponieważ jak już powiedziałem, a nie mówiłem, to jest w ogóle laptop z Windowsem. A jak wiecie, albo i nie wiecie, fanem Windowsa takim zagorzałym to ja nie jestem. Płatki owsiane. Dwie paczki po 400 gram, daje nam to 80 deko. Wychodzi 11% w stosunku do zasypu. Tutaj mamy, o, jeżeli weźmiemy sobie cały zasyp, to mamy tak, Pale'a wychodzi 61%, słodu owsianego prawie 14% i płatków owsianych 10%. No to może być problem, ponieważ tutaj wyjdzie na to, że owsa mamy 24-25% w stosunku do piwa. To może być bardzo dużo, a może i nie. Trzeba próbować. Słód czekoladowy ciemny 5%, 5,5%, jęczmień prażony 5% prawie, pszeniczny niecałe 3% w stosunku do zasypu piwa. Co dalej? Drożdże Mangrove Jack M07 to są suchary, o dziwo. O dziwo, o dziwo w browarze <laughs> moim, naszym użyjemy od dawna nieużywanych drożdży suchych. No ale jak już wiecie, te drożdże suche, tutaj możecie sobie poczytać generalnie jakieś uwagi. One spełniają generalnie zalecenia stouta owsianego. Mają, jak widzicie, bardzo mało estrów. I to dobrze, bo piwo takie jak stout powinno być z małą zawartością takich owocowych posmaków. Te drożdże są dobre w użytku do India Pale Ale, ale w stylu angielskim, Porter, Stout, Barley Wine i inne angielskie piwa. O dziwo nie bitery. Może być bardzo ciekawe doświadczenie.
Flokulacja. Akurat tu jest coś dziwnego wpisane w programie, ponieważ na opakowaniu mam je przed sobą. Mam very high, czyli bardzo wysoka. Wobec tego żywotność natychmiast się podniosła. Dobra, innych nie mam. Drożdże kosztowały nie 7, a 13 zł. Jedne z droższych drożdży Mengrowa. Ok. Co do chmieli, jak już powiedziałem na wstępie, chcę to piwo jakoś bardzo mocno udziwnić. To jest piwo generalnie na takie głosowanie, kiedy ludki się schodzą, mają losy i losują, więc myślę trafić tu w gusta publiczności bardziej niż w styl, chociaż muszę się trzymać stylu. Popijam sobie kawę, przepraszam. 28 gram, taka dziwna ilość, bo tyle mi zostało chmielu Phoenix, 1032 alfa. Dodam, jak widzicie, w gotowaniu na 60 minut. Co do 25,7 IBU. Dalej. Chmiel WGV, White Bread Golding Variety, 7,80 alfa, co da około 6,5 IBU, jeżeli chodzi o całość, w gotowaniu na 45 minut. No jest taki, załóżmy, że uniwersalny, ale myślę, że tu przejdzie już na aromat ze względu na tą zawartość alfa kwasu taką, a nie inną. Tutaj jak widzicie Phoenix to jakby substytuty to Challenger, East Kent Golding, North Brewer, North, Jezu, jak on się nazywa ten chmiel? No zapomniało. Generalnie mam te wszystkie chmiele, użyję Phoenixa, bo mam otwarte po prostu pudełeczko, to woreczek strunowy. Dalej, co? Gotowanie 300 minut. Tu miało być 30 minut. O. Jak widzicie, wielkiego skoku nie ma, czy 300 czy 30 minut. Czyli na 45 minut wrzucam WGV, na 30 minut wrzucam First Gold aromatyczny, krótko mówiąc. No mniej więcej to samo co East Kent Goldings, jak widać, więc kurczę, praktycznie nie musiałbym wrzucać, ale wrzucę. I to wszystko z chmieli. Dopiero na zimno wrzucę Sovereign. On co prawda daje takie właśnie aromaty estrowe, czyli bardzo intensywną owocowość. No ale myślę, że jak go wrzucę na zimno, to no właśnie, może zaszkodzę sobie, może nie. Zastanowię się, szczerze powiedziawszy. Na razie niech on tutaj jest, bo i tak, i tak jest chmielony, do chmielenia na zimno wrzuc. Nie na 0 dni, tylko na 7 załóżmy. Chociaż ja nie wiem, czy dokładnie to będzie 7 dni.
Intensywna owocowość. Tak się zastanawiam, słuchajcie, chyba tego nie wrzucę w tym momencie, bo intensywnej owocowości nie ma być w... Dobra, ja go usunę. Nie ma być w stoucie. Sorry, Winnetou. Dobra. Ja zobaczę, jakie mógłbym jeszcze wrzucić chmiele. Ja nie wiem, czy tutaj jest First Gold zarzucony. Jest zarzucony. Tak patrzę na bardzo... Chodzi o aromat na zimno. O aromat. 6,5 ma Brewer's Gold. Ale chyba sobie go daruję. Boadicea, Anglia, 6 Alpha. No, zobaczymy. Co my tu jeszcze mamy? Bramling Cross, 6 Alpha. Calypso, a nie, to jest amerykański już. Phoenix może nie. Pilgrim 11, no to odpada. Tu są jeszcze mam chmiele amerykańskie. Dobra, ja się zastanowię, jakiś chmiel na zimno zarzucę. Teraz już nie będę tutaj wam pierdział. Niech to zostanie tak, jak jest w tej chwili. I bo i tak jest niewiele spadł na 36, może i dobrze, bo chmiel tutaj nie powinien brać góry. Starter drożdżowy British Ale, czyli Mangrove Jackie. Nie wiem, kiedy ta data paczkowania była, także wpisałem jakąś bzdurę. Program zaleca, jeżeli chodzi o starter, zobaczcie, <laughs> jedną paczkę, bez startera dwie. No nie jestem tego pewien, zawsze i tak wrzucałem jedną. Szczególnie, że tutaj jest tylko 14 BLG. Zalecana wielkość startera prawie litr, no i dlatego taką małą kolbę wstawiłem litrową. Drożdże się w tej chwili mieszają pół dnia na kolbie. Taka jakaś malutka pianka wyskakuje z bardzo dużymi oczkami. Zobaczmy szczegóły zacierania. Mamy dodać 21,5 litra wody w temperaturze 75,6 stopnia. Czas kroku 40 minut mi się nie podoba. Czas kroku ustalimy na co najmniej 60 minut. No i mash out, typowy mash out, tak? 75 stopni przez 10 minut. No nie mam z tym problemu. Myślę jeszcze, czy to będzie godzina, czy na przykład dłużej zacierać. Czy dłużej zacierać. Temperatura kroku 67 stopni zrobimy taką temperaturę kroku na 60 na godzinę. Zatrzemy to taki, nie lubię tych głupich temperatur, 75 i 6. To niby jakie mam to sprawdzić, no. 75 stopni na 10 minut. Wysładzanie 22 albo i 3 litrami wody o temperaturze znowu jakiejś głupiej, 75,6. No generalnie będzie to 75 stopni, aby nie przekroczyć 80. Dlaczego to gdzieś tam na playlistach z ostatniego piwa tłumaczyłem. Absorpcję mamy. Jak widać nie wyleje nam się nic z garka. Zacieranie. No tak, to będzie wszystko. Tu będzie. Mam nadzieję, że zakończy się dla gęstości 2,5. No. Martwa przestrzeń, dobrze. Tutaj mamy ciach, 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 ciach. Dobra. Fermentacja, myślę, że to będziemy wpisywać, jak już będziemy warzyć piwo, to znaczy to, co będzie w kadzi, jaka będzie gęstość na początku wrzenia, to wszystko będzie wpisywane już podczas fermentacji. Pole uwag oczywiście będzie wypełnione. Woda też się potem tym pobawię. Dobra, to tyle. Nie będę Wam tutaj marudził. 12 minut już jest i tak, i tak nagrane. Z moim wstępniakiem pewnie będzie znowu 20 albo i pół godziny. Tak to wygląda. Taki mam pomysł na stouta owsianego. Cóż, macie pytania, to zapraszam do stawiania pytań pod filmem. Koszt jest nieprawdziwy, ponieważ ja tutaj nie mam ani wprowadzonego magazynu, ani cen, ponieważ na komputerze z Linuxem mam ten program taki właściwy, ale jest zajęty w tej chwili. Dobrze, to tyle. A więc jak oglądacie ten filmik, ja już pewnie warzę piwo. Filmy pojawią się, no nie wiem, czy od poniedziałku, czy od wtorku, zależy jak będę miał czas te filmy obrabiać. Po pół godzinki będą odcinki, 20 minut na pewno. Do zobaczenia, żegnam Was i pozdrawiam.